Iga Świątek w pięknym stylu wygrała ze Szwajcarką Belindą Bencic 6-2, 6-0 w półfinale Wimbledonu. Chwilę wcześniej doszło do innej sensacji. Po zaciętej walce odpadła Aryna Sabalenka i to właśnie Amerykanka Amanda Anisimova będzie rywalką Igi Świątek w finale Wimbledonu. No, trzeba przyznać, że tegoroczny Wimbledon to seria zaskoczeń. Jessica Pegula, Coco Gauff, które odpadły w początkowych etapach Wimbledonu. Bencic to z kolei mistrzyni olimpijska z Tokio, która do zawodowej gry wróciła po przerwie macierzyńskiej. Walczyła dzielnie. Z powodu kontuzji ramienia musiała wycofać się z French Open. W Londynie grała jednak bardzo odważnie i w ćwierćfinale wyrzuciła z turnieju rozstawioną z numerem 7 Rosjankę Mirę Andriejewę. Iga weszła na kort maksymalnie skupiona. Po 10 minutach było już 3-0 w gemach. To musiało psychicznie zdemolować przeciwniczkę. W drugim secie Iga tylko na moment obniżyła poziom swojego serwisu i musiała bronić dwóch breakpointów. Później wrzuciła dodatkowy bieg, no i poszło już gładko. Jest wielki sukces, wręcz historyczny, bo Świątek po raz pierwszy awansowała do finału Wimbledonu i po raz pierwszy w tym sezonie zagra o tytuł w Wielkim Szlemie. W Australian Open i French Open odpadła w półfinale. Pojedynek z Anisimową to będzie wielka niewiadoma zarówno dla jednej, jak i dla drugiej. Polka nie grała jeszcze z Amerykanką na poziomie seniorek. W pierwszej rundzie Świątek wygrała z Rosjanką Poliną Kudermietową 7-5, 6-1, w drugiej z Amerykanką Katie McNally 5-7, 6-2, 6-1, w trzeciej też z Amerykanką Danielle Collins 6-2, 6-3, w 1/8 finału z Dunką Clarą TAUSON 6-4, 6-1, a w ćwierćfinale z Rosjanką Ludmiłą Samsonową 6-2, 7-5. Tylko McNally sprawiła Idze większe problemy. Iga faktycznie na tegorocznym Wimbledonie idzie jak burza. Chyba ona sama jest zaskoczona tak dobrą swoją dyspozycją. Podkreślała również na konferencji prasowej, że od początku do końca czuje się na tym turnieju dobrze. Wcześniej warunki też bywały sprzyjające, natomiast tym razem jest coś zupełnie innego. Pytana o współpracę z Wimem Fissettem przyznała, że to są pewnego rodzaju technikalia, ale Wim zaproponował jej trochę inne rozwiązania, a ona uwierzyła w to, że te rozwiązania mogą przynieść korzyści. I to też jest bardzo ciekawe, bo do tej pory wydawało nam się, że taką osobą maksymalnie kontrolującą, sprawdzającą jest Daria Abramowicz. Iga pokazała też nam, że osobą, która ma decydujące znaczenie też na jej styl gry, jest właśnie trener. Nie trener mentalny, ale ten trener przygotowania, nazwijmy to technicznego.
Wim Fissette po pierwsze odczarował dla Igi Świątek trawę, po drugie zaproponował jej rozwiązania, a ona uwierzyła w to, że te rozwiązania mogą przynieść efekt i zaczęła je stosować. Gra odważnie. Ma też bardzo dużo szczęścia, no ale powiedzmy sobie szczerze, taki jest też ten sport. Wiele rzeczy można wypracować technicznie, wielu rzeczy można się nauczyć, no ale trzeba mieć też szczęście, żeby po prostu wygrywać. I Idze chyba tak naprawdę sprzyjają wszystkie te warunki. Temperatura jest wysoka. Niektórzy kibice wręcz nie wytrzymują tego ciśnienia, napięcia, no i temperatury. Niektórzy wielcy aktorzy przysypiają na Wimbledonie. Szkoda Hugh Grant, ale naprawdę wydałeś mnóstwo kasy na bilet, to chyba że dostałeś go w prezencie. No ale sama Iga Świątek robi po prostu furorę. Co innego Aryna Sabalenka. Jej dojście do półfinału to był bój za bojem. Niemalże każdy mecz, a w tej końcówce to już chyba naprawdę było wyjątkowo ciężko. I Aryna Sabalenka na konferencji prasowej zamiast zalewać się łzami, no, wyszła zakładając taką maskę: tym razem pokażę wam, że nic się nie stało. Tym razem pokażę wam, że jestem silna i odważna. Tym razem pokażę wam. To, co powiedziała Aryna Sabalenka na tej konferencji, też jest niezwykle ważne, ponieważ zwróciła uwagę, że ten moment, kiedy przegrywa się tak ważne spotkania, to był już kolejny półfinał Wimbledonu, w którym Aryna Sabalenka nie dochodzi do finału, że ten moment przegrany jest oczywiście dewastujący. Natomiast w pewnym momencie, po jakimś czasie dochodzi inna refleksja. Co się wydarzyło, co poszło nie tak, co można było poprawić, jaka była dyspozycja. Wszystko po prostu to nie był dzień Aryny Sabalenki. Jest liderką rankingu WTA. Sama przyznała, że momentami o tym zapominała. Cofała rękę zamiast pójść bardziej do przodu. Grała bardziej zachowawczo, może za mało agresywnie. No ale przecież walczyła dzielnie. Po wielu stoczonych już bojach na Wimbledonie na pewno była też mocno zmęczona. Warunki były trudne, ale no to każdy powie, że dla wszystkich zawodniczek warunki są te same. Wydawało się po Bad Homburg, gdzie Iga Świątek przegrała w finale, że Wimbledon to jeszcze nie jest ten moment, w którym Iga się odbuduje. Coś jednak się wydarzyło. Iga nabrała dużej odwagi. Trzeba przyznać, drabinka była dla niej sprzyjająca, chociaż były zawodniczki, po których trudno było powiedzieć, czego można się spodziewać, bo jak przypominam, w tym Wimbledonie naprawdę dochodziło do wielu zaskoczeń. Coś dygnęło, coś drgnęło <laughs> takiego, że Iga gra odważnie i teraz, stojąc już będąc w finale Wimbledonu, nie boi się myśleć o tym, że jest w stanie ten Wimbledon wygrać. Na miejscu Anisimowej Chyba bym się zaczął bać. Nawet jeżeli ma za sobą wygraną z Aryną Sabalenką, to ma za sobą bardzo trudny, ciężki mecz. Tego czasu na regenerację jest naprawdę niewiele. A Iga Świątek do tego podchodzi, jakby to był kolejny taki mecz treningowy, mimo że prawdopodobnie to będzie jeden z najważniejszych meczów w jej historii, w jej życiu. Nie dlatego, że już wcześniej nie wygrywała wielkich szlemów, ale dlatego, że ta trawa była wręcz dla niej memiczna w pewnym momencie. Wydawało jej się, że to jest niemożliwe, żeby wygrywać na każdej nawierzchni. A teraz to się dzieje. Iga pokazuje, że jest tenisistką niezwykle zdeterminowaną, natomiast jest też niezwykle wszechstronna. Tak jak jej rywalki zdobywają nowe umiejętności, doświadczenie, tak Iga się nie zatrzymuje. Nie zatrzymała się na wysyłaniu maili i obsłudze Excela. Ona dzisiaj uczy się i nie zatrzymała się na programowaniu. Ona dzisiaj uczy się najlepszych promptów do czata GPT i to jej się faktycznie udaje. Iga pokazuje, że nadąża za całą resztą i nie boi się wyzwań. Maszyna? Nie, tego bym absolutnie nie powiedział. Iga to nie jest maszyna. Iga jest po prostu niezwykle pracowita, niezwykle zdolna. A teraz pokazuje, że potrafi też być odważna. Jak oceniacie ten Wimbledon? Bo wydarzenie chyba naprawdę historyczne. Czekam na wasze opinie, czekam na wasze komentarze, bo jestem też ciekaw, jak wy postrzegacie ten mecz z Anisimową, z którą do tej pory Iga jeszcze w seniorskich turach nie grała. Do zobaczenia i trzymamy kciuki za Igę.